Pokój i dobro. Dzisiaj cały Kościół mówi o nawróceniu. Czym jest nawrócenie? Czy nawrócenie to znaczy zawracać ze złej ścieżki, iść we właściwym kierunku? Czy nawrócenie oznacza coś więcej? Otóż nawrócenie oznacza również zmianę sposobu myślenia. Nawrócenie jest to również pewien styl życia, pewna koncepcja na życie. Stąd też chrześcijanin ma się cały czas nawracać, ponieważ bycie chrześcijaninem to jest bycie człowiekiem nawracającym się, ulepszającym cały czas, zmierzającym ku doskonałości. Przede wszystkim udoskonalającym swoją miłość do siebie samego, do drugiego człowieka, do Pana Boga.